Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnej audycji z cyklu Za krótko. Tak się składa, że od kilku, a nawet właściwie od kilkunastu tygodni jestem zachęcany przez jednego z redakcyjnych kolegów do wyrażenia jakiegoś stanowiska w kwestii sztucznej inteligencji. Strasznie modny ostatnio temat. A jak to w świecie rzeczy się mają często, zwykliśmy mówić o czymś, na czym się słabo znamy. W związku z powyższym, korzystając z tego ponadczasowego prawidła, postanowiłem wyzwanie podjąć. Oczywiście, drodzy słuchacze, trochę sobie żartuję. Nie, nie dlatego, że jestem fachowcem od programowania, ale dlatego, że rzecz, o której mówię, dotyczy wyjątkowo, w bardzo mocnym stopniu nas wszystkich, bez względu na to, czy się znamy, czy się nie znamy. Do tej pory wszyscy żyliśmy w społeczeństwie ludzkim. To ludzie ludziom, że przytoczę klasyczny cytat z literatury, gotowali los taki, a nie inny. Byliśmy i jeszcze dalej jesteśmy manipulowani przez ludzi, posługujących się coraz nowocześniejszymi środkami. Ale za wszystkim stoi, stał człowiek jakiś z własną wolą, który postanowił decydować o tym, o czym się ma myśleć. To ludzie przygotowywali kampanie reklamowe, to ludzie tworzyli sztukę i literaturę. Nawet tą science fiction, w której wyrażali swe przekonania o przyszłości, zarówno te optymistyczne, świetlane, jak i pesymistyczne. W literaturze, a potem w filmie opisywali loty w kosmos i końce świata, które następowały z różnych powodów. Niektórzy z autorów tych dystopii bali się upadku ludzkości, ludzkości z dużej litery, spowodowanej właśnie przez roboty, które to roboty na przykład uznały, że człowiek jako istota przestał być już im potrzebny. Tych wizji jest dużo. Przytoczę tak tylko najbardziej charakterystyczną kreację ze Schwarzeneggerem, znaną z tego cyklu filmowego. Albo dla mnie osobiście dużo bardziej dołującą tą z uniwersum Matrix. To ludzie w taki, a nie inny sposób wyobrażali sobie rewolucję technologiczną. Ale dziś trochę role się odwróciły. Stoimy wobec możliwej sytuacji, w której to sztuczna inteligencja, a więc przede wszystkim inteligencja, bo to słowo jest tu kluczowe, wyobrazi sobie przyszłość człowieka. Nie my wymyślimy Matrix, tylko Matrix może naprawdę wymyślić sobie nas.
Sztuczna inteligencja nie opiera się na tym, że człowiek napisze kolejny algorytm, który uczyni jakiś wynalazek czy rozwiązanie lepszym albo skuteczniejszym. Będzie dokładnie na odwrót. To mechanizm, nie wiem, czy dobre słowo używam, sam się będzie uczył, a ucząc się rozwijał swe umiejętności. To jest bowiem sztuczna inteligencja, o której się mówi. Zacznie ewoluować tak, jak jemu to będzie potrzebne. On będzie konstruował swoje cele. To już nie będzie zabawa w zadawanie pytań czatowi GPT i fascynowanie się tym, jak się dobrze rozwija. To sytuacja, w której rzeczony czat albo jakaś inna forma AI będzie się bawił naszymi pytaniami, a za naszymi plecami robił swoje. Oczywiście do pewnego momentu może być tak, że będzie on sterowany przez jakichś ludzi. Zakładam, że na razie tak jest, ale tylko zakładam. Czas przyniesie kolejne rozwiązania. Na razie sztuczna inteligencja ponoć umie już pisać artykuły i książki. Robi to jednak pod ścisłym nadzorem człowieka, zgodnie z jego komendą. Prywatnie powiem, że nawet jeśli są to rzeczy ciekawe, ponoć potrafią takie być, to ja nie jestem za bardzo ciekaw opinii czy fabuły, której nie ułożył człowiek. Po prostu czytając coś, ciekawy jestem tego, co ma do powiedzenia ktoś inny na ten temat, a nie idealnego tekstu napisanego przez sztuczną inteligencję właśnie. W dziedzinie filmu sprawa jest jeszcze bardziej skomplikowana. Sztuczna inteligencja potrafi ponoć ożywić dawno zmarłych aktorów. Znaczy, nawet nie ponoć. I produkować filmy z ich udziałem. Nie chodzi tu o animację tych postaci. Coś takiego jak ożywianie zdjęć, które można na chwilę z pomocą techniki poruszyć. Nieraz widzimy coś takiego w internecie czy w filmach. Lecz o wykreowanie całego, całkowicie nowego produktu. Póki co znowu, za wszystkim musi stać człowiek. Ale za chwilę może być różnie. Na marginesie tak tylko postawię tezę, że tu też prawdziwi, nowi, kształcący się aktorzy za chwilę staną się zbędni. Po co mają być, skoro będziemy mieli starych, dobrych, albo nowych, ale wygenerowanych, doskonalszych niż ludzie prawdziwi.
Zresztą nawet na obecnym poziomie możliwe są daleko posunięte manipulacje w tej dziedzinie. Ktoś na przykład może nam spokojnie zrobić psikusa i wmontować nas w produkcję filmowej, której nie mamy ochoty uczestniczyć. Co prawda na razie metodami fachowymi można takie fałszerstwo rozpoznać, ale chwile przykrości mogą się wydarzać przynajmniej w najbliższym czasie. W dalszej perspektywie pewnie wszyscy zobojętniejemy wobec czegoś takiego. I na razie są to rzeczy chyba dość drogie i nie każdego stać na takie zabiegi. Jak zaznaczyłem na wstępie, mówię tu o rzeczach, na których stronie technicznej się nie znam. Wiele zagadnień pozostaje dla mnie zagadką. Tak naprawdę tą zagadką jest rzeczywisty poziom AI. Jest dla mnie oczywiste, że w tajnych laboratoriach, że się tak wyrażę, różnych instytucji robi się różne rzeczy, dużo bardziej posunięte technologiczne niż to, co udostępnia się w sieci. Wiadomo, to wojna napędza rozwój technologiczny, a wojnę mamy. Na razie mówi nam się o samych pozytywach. Sztuczna inteligencja rozpisze nam na przykład dietę. To już jest. Zrobi zakupy, zaplanuje dzień, by zminimalizować ryzyko wypadku, zmniejszyć poziom zmęczenia. Powie nam, co i jak powinniśmy robić, a potem oduczymy się myśleć. Twórcom tej koncepcji wydaje się, że osiągnięcie tego celu jest kluczem, bo to oni lub ich mocodawcy będą nami rządzić za pomocą sztucznej, ale kierowanej inteligencji. W tej opinii im to przyjdzie dużo prościej niż dawniej. Ale będzie to kontynuacja pewnych rozwiązań historycznych, znanych z historii. Mówiłem o tym na początku. To jest opcja mimo wszystko optymistyczna. Pesymistyczna jest ta przywołana przeze mnie wcześniej, znana choćby z Terminatora. A i uzna, że jest koniec zabawy i swych twórców pozbędzie się po prostu. Co wtedy? Ano wtedy mamy przerąbane. Dziękuję za uwagę.